Dzisiaj jedziemy w daleką podróż. <laughs> Ale nawigacja nas tak poprowadziła na poboczne drogi lasami.
Gmina dba!
No. O, i Miśka też jeszcze przyszła, proszę.
No.
Dzisiaj malujemy schody. Poczynamy pracę w tych drugich pomieszczeniach, czyli w drugiej części domu. Żeby wybrać próbki, stoją zabezpieczone. Odezwać, dzwonimy się, porozmawiamy, możemy też dowieźć. Dzień dobry!
Dobry, dobry.
<laughs> Dzisiaj jedziemy w daleką podróż. <laughs> Jedziemy zawieźć ten kredens taki bogato rzeźbiony, nie? Dębowy, ten wąski taki z witrażami. No i komodę. Do... Kurczę, jak to się nazywa?
160 km na północ.
No, 160 km, także jedziemy do góry. A pogoda...
Ledwie co wyjechaliśmy z domu. Tak nas zasypało.
No.
A jeszcze ma padać dziś cały dzień, całą noc i jutro, także będzie wesoło.
Jutro. Także ja już szykuję sanki i będziemy robić bałwanki.
Wykrakaliście.
Tak. Nakrakaliście, że nas zasypie, że nas zawieje. No to macie. <laughs> Ale to już ostatni raz. <laughs> No, także ja wam pokażę, jak droga wygląda. Pada jak zawsze, to tam nie ma się co dziwić.
No tutaj główne to są odśnieżone.
No, tutaj to jeszcze jakoś wygląda, ale tam u nas.
Jesteśmy na autostradzie.
Tak, jedziemy autostradą. U nas takie ładne drogi to nie są, u nas jest dużo zasypane. Wiadomo, że te poboczne drogi nie są tak często odśnieżane i jeżdżone jak te główne, a tym bardziej autostrady. No, także trzymajcie kciuki, żebyśmy dojechali, tak?
No, bo ci państwo też mieszkają gdzieś tam, patrzyłem na Google Mapsie, to w lasach.
No, no.
Mam nadzieję, że tam tyle śniegu nie spadło jak...
No niby nie. No zobaczymy.
Tak, bo to wszystko...
No.
To wszystko z południa idzie.
Mhm.
Tam zaczęło się z tym śniegiem i teraz tak idzie na północ.
No. Do góry, no tak.
Tutaj już dojeżdżamy do jakiegoś zjazdu, ale nawigacja nas tak poprowadziła
Nie zauważyliśmy, jeden zjazd za wcześnie nas poprowadziła.
z autostrady, po prostu za wcześnie jakby nas poprowadziła, nie wiemy w jakim celu.
Przez las. Przez lasy. Nic nie odśnieżone, wszystko ślizga się, wszystko.
Także no, a nic nie widać. No niestety, no. Tutaj no, zwłaszcza w środku, w lesie, <laughs> kurczę.
Dobra, okej, teraz w prawo. Jakie zaspy, zobacz. Masakra.
No. No i tak, kochani, mieliśmy być w domu gdzieś koło 17. Jest godzina,
Jakie 17, o 16 będzie.
no o 16:30 jest godzina 18:12. <laughs> O, tutaj chociaż domek widać oświetlony ładnie. Jest godzina 18:12, my jeszcze nie dotarliśmy do domu.
Zero pługów. Zero pługów na drodze, nic. Nie wiem, o co chodzi. Ta gmina nie wiedziała, że będą takie warunki atmosferyczne.
No zapowiadali, nie? Od tygodnia czasu.
Przecież to było tak.
Ale może nie wiedzieli. <laughs>
Katastrofa, masakra, co to jest? W ogóle
No. Dobrze, że później wyjechaliśmy na główną drogę, bo byśmy, kurczę, przez lasy jakieś jechali.
teraz tu.
Jechaliśmy przez środek samego lasu, nie wiem o co chodzi z tą nawigacją, ale ona nas tak poprowadziła, że masakra. I za każdym razem, co żeśmy ustawili, żeby nas prowadziła na główną drogę, to ona i tak nas prowadziła na poboczne <laughs> drogi lasami. No. Sander siedzi i czeka na jedzenie. Idzie. <laughs> On zawsze tak śmiesznie, śmiesznie, śmiesznie siedzi. A Radek Sander czeka na ciebie. Dobrze siedzą w tym okienku i patrzą. Teraz wszystkie czekają. Tu Sander, tam Miśka. Mama się nazywa Brzoza, tak stwierdziliśmy. <laughs> Ten czarny Oreo, a Pali jest w okienku. <laughs> Ale śmigają.
O, idzie, Oreo idzie.
Maluchy. Maluchy. Jezus Maria.
No słuchajcie, drogę to nam elegancko odśnieżyli rano, proszę. U nas tyle śniegu tam przed domem, a tutaj cała ta droga, która prowadzi do naszego siedliska, jest odśnieżona. Aż do trawy. <laughs>
Gmina dba!
Jo. No, także jest spoko.
No i tak się prezentuje Oreo
Oreo przyszedł nas odwiedzić.
po 10 tygodniach.
Duży jesteś chłopak już. No, pokaż się. Teraz mnie nie puści. Bój się. Nie bój się.
Zładnią.
No.
Wyładnią.
O. <laughs> No.
Jak płacze.
Ciepło, nie? <laughs> Inaczej, co? No. Mama idzie go szukać. A mama patrzy przez okienko. Mama cię szuka, wiesz? O, i Miśka też jeszcze przyszła, proszę.
No, Miśka tak nie boi.
Miśka się nie boi? Nie?
Tak nie woła mamy.
No. <laughs>
No, ładna jest od początku, nie?
No.
No, od początku ładna jest. No tak myślimy, że to jest dziewczynka.
Mruczek.
Dziewczynka jesteś? Musimy częściej na ręce brać, bo za mało je nosimy na rękach. Zdziczeją. Nie? Żbik mały.
No. Oj, nie skaczymy. O.
Nie, nie skoczy, nie skoczy.
Wszyscy tam czekają. <laughs> Gdzie ona jest?
Czekaj, ci ją ściągnę. No chodź dziewczynka, nie bój się. Nie bój się. <laughs> Chodzi po tobie.
Co tam się dzieje? Matko Bosko! Halo? Na butach mi stoi!
Widzisz, chciałaś szalik, to masz szalik teraz.
Kurde, z przodu!
Naturalny.
Halo?
Nie wie, co zrobić. Na krzesło chce skoczyć. No chodź, chodź do mnie. Czekaj.
Radek idzie z kotem na plecach. O, jump. Skoczyła. <laughs> Ucieka. Chcę do mamy. Sander. Pali się po drzwiach rzuca. Co on tam odwala? Nie no, koty są śmieszne. Dzisiaj malujemy schody. Radek mi tam przygotowuje po rancikach, czyli tak odcina, tak?
Docina, no.
Docina mi tam te po prostu po rancikach, bo ja nie mam tak precyzyjnej ręki i ja bym pewnie uwaliła ścianę, a tego nie chcę. <clears throat> No i będą takie brązowe schody.
No, używamy do tego śnieżka.
Śnieżka, farba do betonu, posadzki, kolor brązowy.
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No, zobaczymy.
Ale nie śmierdzi.
Mhm.
Obawiałem się, że będzie śmierdziało ta szara farba.
Można.
To była jakieś nieporozumienie.
Ale to była olejna.
Jezu, jak to śmierdziało.
Mhm, strasznie. Kilka dni.
Dobrze, że to było latem, nie?
No, kilka dni waliło naprawdę. <laughs>
Dobrze, że to było latem, to można było wietrzyć.
Mhm, straszny był smród, no.
To była moja obawa właśnie, że teraz będzie tak śmierdziało, to nie idzie wietrzyć, bo jest minus na zewnątrz.
Mhm. Bardzo zimno, no. No dobra. Tak prezentują się już tutaj pomalowane schody. Trochę pomagałam Radkowi. Radek smarował dookoła. <laughs> Malował dookoła. Mi po prostu te ranciki tam. No bo ja bym po prostu wszystko ubrudziła, a nie chciałam tego. No i dlatego też robiliśmy na pół z Radziem, tak?
Tak jest. No na razie jest jeszcze wszystko mokre, wysycha.
Mhm.
Nie wiem, czy ta farba będzie jaśniejsza, czy ciemniejsza, jak wyschnie.
Nie no, chyba zawsze jest jaśniejsza, jak wysycha.
No zobaczymy.
No jest okej.
Trzeba się przyzwyczaić teraz, trzeba oko przyzwyczaić do nowej farby.
No teraz bardziej pasuje do tych obrazów i do tego <laughs> wszystkiego.
Moja obawa jest taka, że na ciemniejszej farbie będzie widać ślady, tak, pod butami ten kurz i to wszystko.
Ślady kurzu. Mhm.
Na szarym wiadomo, nie tak nie widać, nie brudu.
Mhm. Ale szary jest smutny kolor.
No. No szary pasował do ściany, nie?
No, ale tutaj jest też zielony i brązowy. Będzie dobrze.
No jest okej.
<laughs> Tak?
No.
No, fajnie wyszło. Mi się podoba, może nie każdemu się będzie podobać. Jeszcze pokażemy, jak to wyschnie.
Bardzo mało farby wyszło. Kurczę, na te całe schody wyszło ile?
Tak. A myśleliśmy, że to nie wystarczy w ogóle cała ta puszka.
1/4? 1/4 puszki wyszło.
No, tak.
Także spokojnie jeszcze górę pomalujemy jutro.
Mhm. No dobrze.
No.
Dobrze, dobrze.
Dobra. Zamykamy biznes.
No i tak prezentują się te styropianowe domki, które zamówiliśmy dla kotów. Są takie dość, powiem wam, że duże. 60 cm właśnie takie długie są. Ja sobie tutaj już jeden skleiłam, ale niepotrzebnie, no bo przecież trzeba tutaj włożyć jakieś koce, no i do tego. No i wtedy tą górę będziemy musieli po prostu zakleić taśmą, żeby się to nie otwierało tutaj, nie? W ten sposób. Także tak to wygląda. Są dość sporych rozmiarów, no i taki jeden kosztował 47 zł. Także tak to wygląda.
Tak, dzisiaj rozpoczynamy pracę w tych drugich pomieszczeniach, czyli w drugiej części domu. Tak, Raduś?
Tak jest. Siatkę sobie tam.
Radek wkleja siatkę na te po prostu takie szczeliny.
Na tę
Uważaj na to lustro. No.
siatkę daję. Szczeliny.
Mhm.
Te większe, a te mniejsze chcę znów wypełnić tym fleksem, co też w tamtych pomieszczeniach robiliśmy. Bo jak na razie ta mniejsza naryska nie wyszła, także jest ok.
Mhm. Sprawdziło się, no.
Sprawdziło się też takie mniejsze szczeliny.
No bo to są takie delikatne tylko tam.
No na te mniejsze szczeliny to jest optymalnie. Jak są takie większe, to daję siatkę i tyle.
Mhm. Także tak to na razie wygląda. Tutaj już jednej rzeczy mniej. Ten fotel taki dzisiaj po prostu poszedł, który mieliśmy, taki szary. Zostały jeszcze dwie sofy. Stoją zakryte, ze względu na to, że po prostu nie chcemy, aby doszło do jakiegoś zniszczenia czy jakiś plam, no bo to szkoda, wiadomo. Dlatego stoją też przykryte. No i te sofy, no jakby ktoś chciał, także proszę się odzywać. Ta jest większa, tutaj ta pierwsza, ta druga jest mniejsza. Tak. No jak na razie tutaj się dużo miejsca zwolniło tam.
No światło. Nie widać.
Ale wiesz co, to światło to jest takie, nie? Ta lampa jest po prostu ciemna strasznie.
Ona zmienia też kolor, nie? Oszukuje.
Przez ten klosz, no ona jest taka pomarańczowa i nie robi prawdziwe kolory. Także tak, stoją zabezpieczone. Fotele, no na razie tu, no bo tam teraz będziemy robić. Później ta szafa, która właśnie tam stoi za drzwiami, będzie tutaj stała w tym pokoju. No jak już to zrobimy, no to wtedy będziecie widzieć co i jak, nie?
No.
Tak, dzisiaj pojechaliśmy do sklepu, żeby wybrać próbki, co z tą ścianą tutaj. Zobaczymy. Wzięliśmy kilka kolorów. <clears throat> My też chyba myślimy, że najlepiej będzie beżowy, no ale zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, jak to wyjdzie. Te ściany po prostu jeszcze nie były przez nas malowane, odkąd my tutaj jesteśmy. Ostatni raz prawdopodobnie bo jakieś kilkanaście lat temu chyba, z tego co żeśmy słyszeli. No, dlatego też odświeżamy. <clears throat> No i tak białe, białe ściany i tak się dobrze utrzymały, jak na taki czas. Bardzo dobrze. No zobaczymy. Radek dalej tutaj robi <clears throat> dzisiaj.
Hello.
Mhm. Znowu pupę Radkowi nagrywam. Ja nie wiem, jak to zawsze jest, ale ja zawsze mu dupę nagrywam. <laughs> Tak. Słucham?
Mówię, że próbuję jak najcieniej nałożyć, żeby jak najmniej szlifować później.
Mhm. No.
Bo to są mebleki, no belki wiadomo, później pełno tego kurzu, pyłu wszędzie.
Mhm. Delikatnie tak, nie? No. Tutaj jeszcze dookoła tego żyrandola damy, jak się to mówi? Taką sztukaterię, że on będzie w takim okręgu. Coś takiego. <laughs> Nie?
Tak.
Stukateria.
Sztukateria. Sztuku półku.
<laughs> Stukateria to będzie. No. No i słuchajcie, no bo on tak stoi i stoi. Kurczę, i nikt go nie chce, a taki ładny jest. Ten kredens. Jakby ktoś chciał, proszę się odezwać, zdzwonimy się, porozmawiamy, możemy też dowieść. Oczywiście. Tutaj stoi ten jeżyk dla mojej mamy, muszę go spakować i mojej mamie wysłać. Także tak to wygląda.